Dzień dobry na podcaście Prawie Pro. Bardzo Wam dziękuję za Waszą cierpliwość. Ostatnio pojawiło się trochę nowych rzeczy na kanale na YouTubie, do którego odsyłam. To wszystko, co na bieżąco jest na Instagramie. Zamieszczam linki poniżej w opisie tego podcastu, żebyście mogli Wy również tam do mnie dołączyć. Za mną naprawdę wspaniały weekend. Warto jest się cieszyć moim zdaniem każdą jedną chwilą, każdym jednym dniem, kiedy świeci słońce, kiedy nie jest listopad, kiedy nie lecą liście z drzew jednocześnie z kroplami deszczu i z niskimi temperaturami, których po prostu nie cierpię. Kocham upały, zakochałem się w upałach, choć dawniej ich nienawidziłem i przemodelowałem wiele rzeczy w moim życiu właśnie po to, aby zwłaszcza w sezonie znaleźć czas na to, żeby cieszyć się słońcem. Naprawdę. Każdym jednym dniem i żyć niemalże z dnia na dzień, choć oczywiście czasami myślę, że ja na to wszystko nie zasłużyłem, na to, żeby być na utrzymaniu moich widzów i słuchaczy. I często to powtarzam, bo często ta myśl wraca. Staram się być szczery i otwarty na tyle, na ile starczy wam cierpliwości na to, żeby mnie słuchać, czy też oglądać. Przez ostatni weekend, nieco przedłużany na szczęście, miałem okazję zwiedzać Małopolskę na rowerze, niezwykle piękne tereny, a między innymi Puszczy Niepołomickiej, zahaczając także o nieco odleglejsze rejony południowe, um, walcząc z górami, co daje mi ogromną satysfakcję, nawet w upale, nawet wtedy, kiedy strasznie leje się ze mnie pot, zwłaszcza wtedy, kiedy muszę przyjmować tabletki na alergię, które chyba jeszcze bardziej uwydatniają tę nadpotliwość. Niemniej każda kropla potu to dla mnie jest um, spełnienie marzeń. <laughs> Bo ja to po prostu uwielbiam i sam nie wierzę e, bardzo często, że człowiek um, taki jak ja, w przeszłości bardzo zamknięty, dosłownie, a który ograniczał się do krzesła w pracy i do kanapy w domu, który nigdy nie miał kompletnie żadnej opalenizny, dzisiaj śpieszy się do tego, żeby cieszyć się każdym jednym dniem, nie za bardzo wybiegając w przyszłość i nie wracając do przeszłości zbyt często, wyciągając tylko mądre przemyślenia mm, na podstawie moich różnych błędów, które miałem okazję popełnić, um, jednocześnie nabierając świadomości, jak kierować swoim życiem każdego dnia, żeby czuć się nieco bardziej szczęśliwym, pomimo wielu problemów, e, których doświadcza każdy z nas. A Taka wspaniała pogoda i każdy jeden promyk słońca pozwala czuć się psychicznie i fizycznie dużo lepiej. I dla mnie nie ma wspanialszego uczucia, jak pół dnia spędzonego na rowerze, jak pogłębianie tej mojej bardzo śmiesznej kolarskiej opalenizny na tak zwaną żyletkę, która kiedyś mi przeszkadzała, a dzisiaj dla mnie jest um, czymś, co jest związane z bardzo przyjemnym stanem upojenia latem. <laughs> Tak by, tak bym to określił. To wszystko oczywiście jest związane z tym, że ja musiałem bardzo dużo swoich codziennych schematów zmienić. Um, ale nie brakowało we mnie determinacji do tego, żeby, um, żeby między innymi zmienić swoje życie zawodowe, żeby mieć więcej czasu. Być może być biedniejszym, ale szczęśliwszym. <laughs> Organizując e, różne wyjazdy, spotykając się z wami, e, właśnie spełniam te swoje marzenia związane z takim prostym życzeniem, aby większość rzeczy, które robię, były związane ze sportem. Z poznawaniem nowych ludzi, um, wyjątkowych, bo nie mogę przez cały czas wyjść z podziwu, że na wszystkich prawie proturach pojawiają się tak niesamowicie sympatyczni, otwarci um, i szczęśliwi ludzie, uśmiechnięci. Oczywiście każdy z nas z czymś w życiu walczy, ale osoby, które właśnie tak jak ja żyją w sportem, są mimo to uśmiechnięte, pomimo wielu różnych przeciwności losu i pomimo, że często bardzo trudno jest się nam wszystkim uśmiechać. I dzisiaj, mówiąc do Was w poniedziałek, po tej weekendowej przerwie, czuję się po prostu szczęśliwy. Jestem szczerze uśmiechnięty. Jestem zupełnie innym człowiekiem niż jeszcze cztery lata temu. Żyjącym zupełnie inaczej. Dawniej śpiącym codziennie do dziesiątej. I siedzącym po nocach przy komputerze. Który nie miał, pomimo trwającego lata, jakiejkolwiek opalenizny. Który oczywiście także walczył z otyłością, był zamknięty w sobie. Tak jak wam wspomniałem, ale także pod, pod względem tym mentalnym. Ile się zmieniło ze względu tylko i wyłącznie na ten rower? Tylko i wyłącznie ze względu na to, że kupiłem tę szosę. I że wystarczyło mi tej determinacji, żeby właśnie walczyć o to, o te marzenia, które spełniam teraz. Oczywiście w tym dużo było również szczęścia, ale nie próbując niczego zmienić w naszym życiu, nie, nie dajemy temu szczęściu szans.
Z totolotkiem trochę mi się skojarzyło, ale tutaj prawdopodobieństwo i e, ryzyko utraty czegokolwiek oprócz e, kilogramów i oprócz tej cholernej depresji e, jest dużo mniejsze. Dlatego warto jest e, podejmować każdego dnia e, próby mające na celu zmianę naszego, naszego e, stylu życia po prostu. I sam sobie się dziwię, że tak dużo się zmieniło w tak krótkim czasie. I że jeszcze paradoksalnie to, co się działo od kwietnia zeszłego roku, czy od końcówki marca, bardzo to wszystko przyspieszyło w moim przypadku. Te wszystkie zmiany, gdzie ja wreszcie uwierzyłem w siebie. I tego wam serdecznie życzę. Jeżeli dotarłeś do tego e, punktu mojego podcastu, to serdecznie zachęcam ciebie do odwiedziny mojej strony prawie kropka pro ukośnik tour. Tam jest na bieżąco prowadzony kalendarz miejsc, gdzie można się ze mną spotkać w ramach takich jednodniowych wypadów wspólnych na rowerze. W tej agendzie znajduje się, znajdują się także wyjazdy takie, które są związane z noclegiem i z pełnym wyżywieniem i one wówczas są płatne, ale staram się je organizować w taki sposób, żeby to nie był zbyt duży wydatek, choć yy, żyję z tego oczywiście i z ciuchów i czasem z organizacji tego typu wyjazdów. Staram się, żeby, yy, żeby chęć zysku nie przysłoniła tego, co jest, to, co jest najważniejsze i staram się tego nie robić po prostu dla, dla pieniędzy, jakkolwiek śmiesznie to brzmi, ponieważ ja mam ogromny dług wdzięczności wobec każdej jednej osoby, która w jakikolwiek sposób e, mnie wspiera, ale także wobec tych, którzy, um, którzy nie mieli ze mną jeszcze kompletnie żadnego kontaktu, um, a którzy są. To też jest niezwykle ważne. Aby to wszystko, co, co robię również pod względem tym biznesowym, robić w sposób pokorny. To jest klucz. Tak mi się wydaje, chociaż o tym też wielokrotnie e, miałem okazję już wspominać. Pojawiam się na tym podcaście, mm, staram się dbać o jego regularność, jednakże wtedy, kiedy mam dłuższe przerwy, to ze względu głównie na wyjazdy, za, za co przepraszam. Niemniej pamiętam o tym, żeby być także tutaj na Spotify'u i na każdej jednej a, platformie podcastowej, jak i również na prawie kropka pro, tam też można odsłuchiwać i pobierać te podcasty. Dziękuję wam bardzo za wszystko. Dziękuję wam za to, że jesteście ze mną od samego początku, od kiedy tylko walczyłem o to, żeby móc spełniać swoje marzenia. Jedynie z czym walczę teraz, to z takim poczuciem, że ja na to wszystko nie zasłużyłem. To jest straszne. Dzięki, cześć.
My life shouts out loud. What makes me so strong is your love, your love knocks on my door. When you laugh out loud, when the woods are green, oh, wishes and fears and tears will take their place. You will call my name, I will come back again, following a brave new sound, stop in the rain. You'll sit and wait, knowing the way to be strong. Our hopes, my love, on my way home. My life is so full. My life shouts out loud. What makes me so strong is your love, your love knocks on my door.